Witamy serdecznie. Mamy dzisiaj osiemnastego luty. Podpinamy sprzęt, lecimy na rybki. Cyk. Zaraz będziemy na wodzie. Jedziemy, dzisiaj ładna ta wiosenna pogoda. Już drugi dzień wiosny, praktycznie taki jest w lutym. Mieliśmy przedwczoraj też taki ładny dzień. Ale nie było żadnych brań już na rybkach. Zobaczymy, co się będzie działo. Bierzemy sprzęt cały. Wszystko już jest naszykowane. Cały pontonik już jest przygotowany do nowego sezonu. Wszystkie kije też. Pyk. I wszystko mamy naszykowane. Nowy silniczek, akumulatorek nowy, także. Tak, szanowni państwo, dojeżdżamy już do jeziora. Misio siedzi, z żoną płyniemy sobie na rybki. Rozpoczynamy sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mamy dziś osiemnastego luty. Także zaraz będziemy się wodować jak coś. Do zobaczenia z wody. Witamy. No jesteśmy na wodzie już. Rok dwa tysiące czternasty, dwa tysiące dwudziesty czwarty, czternaście. Dawno temu było. Mamy osiemnasty luty. Pogoda jest dość fajna. Jest jakieś dziesięć stopni. Pogoda jest piękna. Jak na luty. Także co, płyniemy za okoniem zobaczyć. Byłem dwa dni temu. Nie było ani uderzenia, to wszystko jeszcze jest martwo, to wszystko nic się nie dzieje w wodzie. Spróbujemy trochę na dropshota. Będziemy badać. Bardziej tak chcę popływać niż jakieś, myślę, że nie wiem, czy będą jakieś wyniki. Może coś. Jakiś okonek. Trzy tygodnie temu też na lodzie siedziałem, to jednego ładnego takiego trzydziestaka wyciągnąłem. Tę mormyszkę. No a dzisiaj próbujemy na dropa. Także sprzęcik rozwijamy, kijek tutaj do dropshota. Będziemy zaraz badać, co drugi mam taki do dziesięciu gram. Wziąłem sobie. Jak zwykle o gdzieś wpadł między kabłąk. Cyk, cyk. Dropshocik będzie zaraz zmontowany. O. Cyk. Będziemy zaraz próbować. Samo to, że sobie tu tak wypłynąć jest przyjemnie. Niedziela dzisiaj. Echosonda coś nam tu zapisuje.
Człowiek blady, jeszcze słońca potrzebuje. Tutaj piesek też jest na rybach, moja żona, cyk. Jesteśmy. Coś mi ten statyw buja się za mocno. Ale go będziemy poprawiać. Widzę na echosondzie jakieś zapisy mamy, jestem na górce takiej dziesięciometrowej. Na spadku stoję. Coś tak jakby było tu, jakieś łuki ładne. No fajnie, tu dziesięć metrów. I wzniesienie jest przed nami, tu na górce stoimy. To naprawdę jest białorybo. Piękny zapis. Na dziesięciu metrach może pokażę. O. Nic się, szanowni państwo, nie dzieje na razie, spokój jest. Mieliśmy tu parę zapisów na echosondzie, ale nic. Pójdziemy zobaczyć tu na te spady takie jeszcze są tam. Jestem teraz na ośmiu metrach. Tam widzę, jakiś okoń stoi po tym, ale uderzyć nie chcę. Idziemy dalej. Robi silniczek to taki. Ładna pogoda. Piękna pogoda jest. Żona siedzi. Później mamy dobry obiadek na, na brzegu. Będzie dobrze. Tylko byle jakąś rybkę złapać jeszcze. O, misiu jak sobie leży, błaziem. To jest wędkarz dopiero. Jeszcze wcześniej jest. No, ale miło popływać taką pogodę. osiemnastego luty. Dwie łódeczki pływają, także są też jacyś zapaleńcy. zapaleńcy. Może coś buchnie. Milutko, nie? Tak człowiek po zimie.
Misiu.
Misiu, misiu! Błazie chyba słoneczka poczuł.
Mamy tu jakichś fachowców, nie byle jaka. Ciężko, buja mocno. Ręka i ciężko złapać jest ostrość. O, są chłopaki. Jest, są. Ale że coś już nie mogą się doczekać sezonu. No ale się nie dziwię. Szanowni Państwo, pierwsze odprowadzenie. Szczupak podpłynął mi pod... Szczupaczek podpłynął mi pod sam ponton, odprowadził ładnie, ładnie błysk, obrotóweczkę małą. No ale do końca nie mógł się zdecydować. Ale już było coś widoczne. Także na taką obrotóweczkę, jedyneczkę. Mały szczupaczek podpłynął. Pięknie. No i tak, szanowni Państwo, powolutku się zwijamy. Nic się ogólnie nie działo. Mówię, jedno odprowadzenie tylko było. Piesek nam już zmarzł. Żona troszkę zmarzła. Mi też już po łapach daje. Także trzy godzinki pływania. Drugi raz w tym roku już. Dwa dni temu byłem też, ani brania. Ale jedno odprowadzenie szczupaczka jakiegoś miałem, widziałem przy samym ponton mi odprowadził obrotóweczkę, także jest ok. Także jeszcze musimy czekać na lepsze, cieplejsze dni. To wszystko musi ruszyć. Jakiś film zmontuję, no bo zmontujemy coś takiego, że może coś tam zmontujemy, nie? Dorotka? No. Także wszystkiego dobrego. Idziemy teraz na lunch. Na, pla na plażę, to zaraz dopłyniemy. Idziemy, zjemy sobie dobry obiad. Mamy fasolkę po bretońsku. Także do, do następnego razu. Zwijamy mandżur i jemy lunch. Tararararam. Oj, zaraz spadnie. Dorotka, bo spadnie to. I będziemy jedli. Także jeszcze raz, do następnego razu. Jakiś film zmontujemy i dzisiaj bez rybie. Jeszcze jest czas na to wszystko. Mówię, tylko jedno odejście szczupaka było. Także do następnego razu.